No siemaneczko, z tej strony Saper, naczelny złomiarz tego osiedla. Witam Was w mojej łazience. Oto pralka, którą około pięć lat temu przytargałem z wiaty. Model Electrolux E W T dwanaście piętnaście, coś takiego. Koncepcyjnie pochodzący z okolic dwa tysiące, nie wiem, trzeciego gdzieś roku, tak bym strzelał. Do dwa tysiące dziewiętnastego pracowała u kogoś w domu, no i potem jeszcze te kilka lat u mnie. Jak pokazywałem na jednym z ostatnich shortów, no kwiczy to i skrzeczy podczas pracy, wyje właściwie jakby pod tą klapą, którą się tu otwiera, kurde, znajdowało się jakieś wejście do piekła. No żeż w mordę kopany szmelc, pięć lat temu przytargany z wiaty. Poddaj się wreszcie. To już nie ma sensu. No poddaj się. No i zjawiliśmy się tu z saperową, żeby komisyjnie sprawdzić, czy da się tą pralkę naprawić.
Dzień dobry.
Przytargałem to z uciętym kablem i te kilka lat temu właśnie zamontowałem taki oto kabel od radia. Nawet się nie siliłem, żeby miał trzy żyły. Zdążyłem ją zajechać, zanim wymieniłem ten kabel. Rozpoczynam komisyjne odkręcanie śrub. Już pojawiają się pierwsze problemy. Śruba zaczyna się rozpierdzielać i chyba będę musiał zastosować tu brzeszczota. Sprawdźmy, czy takim większym łbem coś dam radę zrobić. O! Jest, poszła. Wow. Jesteśmy we wnętrzu tej szmaty. No i tak, to jest strona bierna, to znaczy, że silnik razem z całym tym kołem znajduje się z drugiej strony. W ogóle to jest kawał betonu, który dociąża całą tą pralkę, żeby ona się tak nie bujała. Te sprężyny tutaj, na których ona wisi, tam na spodzie są amortyzatory, też by należało je wymienić. Muszę się dowiedzieć, czy ja będę w stanie to wykręcić. Tutaj powinno być napisane, w którą stronę jest open, w tą stronę jest open. Powinienem znaleźć dwa śrubokręty, które wejdą w te otwory. Kurde, strasznie płytko wchodzi w te otwory, no. Wsadziłem tutaj dwa wiertła w miarę pasujące w te dziury, a to jest, proszę Państwa, kawałek starego karnisza. On może się tutaj generalnie poddać. Nie? Karnisz się poddał. To będzie jeszcze metoda młotka tutaj grana. Ten pilnik jest już stary, miałem go już dawno temu wymienić. Nie wiem, nie mam pojęcia, czy to cokolwiek ruszyło. Zrobiłem postęp.
Jaki postęp?
Włożyłem śrubokręta i nawalam śrubokręta i się kręci.
Koła autobusu kręcą się cały dzień.
Ja, czekajcie, tu chyba <laughs> trzeba najpierw tą śrubę chyba wykręcić. Z tą śrubą nie było aż tak dużo problemu, żeby ją wykręcić. Całkiem dobry smar jeszcze siedzi.
Koła autobusu kręcą się cały dzień.
To jest zdrowe to. Może być wyszlifowane, ale tutaj czysty smar jest z tej strony, więc z tej strony to nawet nie było zepsute. Ale i tak wymienimy. I tak kupimy komplet. To łożysko całkiem ładnie działa, był jeszcze czysty smar.
Kurwa, co ruszysz, to wszystko się psuje.
<laughs> A saperowa to powiedziała dlatego, że odkryłem, że właśnie kurek od wody też mu się życie kończy. Brudna i brzydka jest ta szmata, ale ona jest całkiem zdrowa jeszcze. Się zmachałem z tym gównem. Tu jest ten amortyzator i on lata. Mieszkają tu pająki. To jest całkowicie, znaczy całkowicie, mocno zardzewiałe, ale da się to odkurzyć i zamalować. Ale tak to buda jakby jest całkiem sprawna. Kurwa, te gumy, te gumy jeszcze zdrowe, kurwa. Prawdopodobnie piętnastoletnia pralka. No tylko te amory, tak, oba trzeba kupić. Ale najpierw zajmę się wykręceniem tego, bo to najtrudniejsze. To jest fajnie, bo ja widziałem na YouTubie, jak oglądałem, to tu często są torksy. I tak dużego torksa bym nie miał, ale kluczyk, kluczyk to już mam, łatwo idzie, nawet nie musiałem się naszarpać za bardzo. Może bym najpierw ten pas zdjął, żeby mi w ryj nie strzelił, nie? Dobrze. Ej, to też w środku nie... To nie wygląda wszystko tak źle. To też czujnik jakiś. Kurwa. Oni go tu na ciepło zaklepali, ja pierdolę. No jest tu na ciepło zgnieciony, bez kitu. Tędy trochę musiało lecieć wody, bo jest aż grubo tego syfiksu.
No dobrze.
Nie dobrze. Mogę zrobić, włożyć tutaj tego wiertło, bo ono bardziej wypełnia przestrzeń i przytrzymać to sobie tak. Chwilę potłukę i ten, i zaraz kończę, będzie zrobione. A, czekaj.
Bo ja jestem debilem. Bo ja to teraz zamykam, kurwa.
Poszedłem zrobić coś takiego, co mam nadzieję, że zadziała jak klucz.
Nie mam już siły na to łożysko. Nie mam też pomysłu, strasznie się zapiekło. Kurde, waliłem rurą wszystkim, tu aż do bębna doszedłem. Spróbuję jeszcze temperaturą. <laughs> Nie mam już siły na to gówno, kurwa, to za szmelc jebany.
No ja pierdolę, nie? A tak dobrze szło.
Tu
Nie! Poruszyła wagina. Coś kurwa odjebał.
Cierpliwość uratuje mnie z wielu sytuacji, wiesz, myszka?
Ja jej nie mam.
Nawet się nie uszkodziłem dzisiaj za bardzo. Tylko chyba se palca wybiłem. <laughs> Temperatura mogła pomóc. To łożysko nie trzyma się już po prostu tego plastiku. Jak się przekrzywiało na boki, to powodowało większe tarcie, bo było <laughs> nie w osi. Wyczyszczę tutaj, nie wygląda to źle. Nie ma lipy. Doprowadzimy to do porządku. Dobra, powiem wam, że ten bęben będzie w środku brudny i muszę coś z tym zrobić. No to jest stara pralka, tam się syf przez pewnie piętnaście dwadzieścia lat zbierał, nie? Nie wiem, wprowadzę tu wężyk i będę polewał <laughs> wodą, żeby to potem wyleciało z pompy. No nie wiem, coś wymyślę, kurde. Albo słuchajcie, nie. Wyczyszczę tutaj ile dam radę, a potem puszczę kilka pralek z jakimś środkiem do y, czyszczenia i odkamieniania, nie? I będzie git, powinno być. Ale jej zajebałem. Ała. Będę to musiał jakoś naprawić lutownicą, a potem papierem ściernym przetrę. No wkurwiła mnie, no. W ogóle wiemy już, jak stara jest ta pralka. Tutaj jest data dwudziestego dziewiątego września dwa tysiące piątego. I tu kolejne potwierdzenie dwa tysiące piąty na tym świstku. Dobra, przyjrzyjmy się temu bałaganowi jeszcze. Widać, że on tutaj lata jak... Kurde, tutaj trzeba będzie to wyczyścić i zamalować bez kitu. Na razie nie będę się tym szczególnie martwił, szlifował tego czy, czy, czy coś tam w ogóle. Wezmę to po prostu trochę wyczyszczę i zamaluję na rdzę i uj. Najwyżej się rozpadnie za jakiś czas. Czuję jakiś czopek ręką. Mam nadzieję, że uda mi się to łatwo kombinerkami złapać, chociaż miejsca tutaj naprawdę nie ma za dużo. O, ho, ho. Okej, kolejna tabliczka znamionowa. Myślałem, że pieniądze. Kurwa. Jebane, kurwa, nie ma tu miejsca na takiego grubasa jak ja. Ja w ogóle nie wiem, czy to tak ma się, <laughs> czy to tak ma być, czy to tak się robi. Nie wiem. Wezmę za niego, złapię takim oto kluczem. Kurwa. <laughs> I zamiast się wykręcać, to tylko sprężynuje. Co za szmelc, jak to wyciągnąć? Ten syfiks tutaj śmierdzi nieco. <laughs> Ho, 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 ho. Ho, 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 ho. Nie powiem. <laughs> Zabawny, zabawny to ma kształt, zabawny.
Ze starym już coraz gorzej, kurwa, pralka go pokonuje. No mózg mu pada, kurde.
<laughs> Dobra, teraz już wiem. Trzeba ścisnąć. Trzeba ścisnąć.
Kurwa, nic nie ściskaj.
<laughs> Trzeba tu ścisnąć. Tylko że z tamtej strony i wtedy i wyciągnąć. Ścisnąć i wyciągnąć. To taki czopek po prostu. No i tyle byłoby właśnie z tego amortyzatora. A to, co miało tutaj być, nie wiem, czy to była uszczelka, czy to jest smar, w każdym razie no zdezintegrowało.
Z dwa tysiące piątego.
Tak.
To w tym roku dwadzieścia jeden.
No, we wrześniu, dwadzieścia teraz ma.
A, no to ona tak jak moja siostra.
<laughs> To nie wiem, wolisz pralkę czy siostrę?
Pralka.
Okej, no to naprawiamy. <laughs> Znaczy jakby, skąd jaki związek to ma? Nie ma żadnego, prawda? Ale no. To jest głupie, bo tam trzeba ścisnąć i ja chyba będę musiał pojechać z tą pralką do kuchni jednak, bo mam tu za mało miejsca, a w kuchni to przynajmniej będę mógł dojść z dwóch stron. Chyba jadę ją z nią od razu. Albo dzisiaj dam se siana i jutro z nią pojadę.
No, jutro sobie z nią pojedziesz, bo dzisiaj już po dwudziestej.
A tam dupa, tylko przed, przetarganie pralki.
Gównoleum, żeby podrzeć. Ja oglądam.
Skurwysynu, jest gównoleum podarte. Jedno naprawisz, drugie zepsujesz. No i dobra, zatargałem ją do kuchni, wywaliłem ją na plecy. Kurde, ale tutaj mamy śmietnik. <laughs> Zobaczcie, kopyta pozycjonujące wytarły się aż do gołej stali. Z drugiej strony jest znowu takie gówno. Ta dźwignia od tego kółka tutaj prowadzącego całkowicie zardzewiała, syf jak cholera. Chociaż sam mechanizm nadal działa, kurde, to trzeba <laughs> pochwalić. Mechanika jest zdrowa tutaj całkiem. Ciekaw jestem jak szczotki. Może warto, żebym też dokupił do silnika. Kółka tylnie nie istnieją. No, wywaliłem ją, bo chcę dostęp do tych, no, do tych elementów trzymających amortyzatory. I amortyzator też oryginalny z dwa tysiące piątego ma datę na sobie. Składając to wszystko do kupy, jeszcze się upewnię, czy na pewno nie nawpadało na przykład jakichś opiłków do silnika czy rdzy. Zakryję ten silnik papierem właśnie w tym samym celu, żeby nic do niego nie nawpadało. No, jakoś tak, wystarczy. Tutaj z góry postaram się pozamiatać ten syfiks, co tu jest. O, proszę bardzo. Zastanawiam się, czy nie jestem może zbyt ambitny, ale w sumie pomyślałem, że warto by posprzątać no, w większej liczbie miejsc. W sensie zajrzeć w różne kąty tej pralki i tutaj posprzątać. Mam nadzieję, że po drodze przy okazji czegoś nie zepsuję tak na amen. No, bo ja chciałem jeszcze wrócić do tematu tego łożyska. Ono nie tylko lata tutaj w tej obudowie, ale nawet się nie obraca. I to nie dlatego, że tutaj coś tam dostało śrubokrętem, ale raczej pierwotną przyczyną było zatarcie się zupełne tego łożyska i ono zaczęło ciągnąć tak strasznie za, za całość i kurde w końcu się urwało i zaczęło po prostu kręcić się razem z tą osią po tym plastiku, nie? No siemaneczko, witam kolejnego dnia. Części jeszcze nie dotarły, co prawda, ale mamy co robić w tej pralce. Dziś będę ją między innymi smyrał odkurzaczem I nadal zastanawiam się, jak dokładnie ją rozkręcać i jak gruntowne, że tak powiem, naprawy przeprowadzać, bo przyznam, że trochę mi się nie chce, a z drugiej strony chciałbym, żeby ta pralka przepracowała kolejne pięć lat. Tutaj mamy ten przełącznik programów, tutaj jest jakiś badziew, nie wiem, jakieś wężyki do tego lecą, to pewnie będzie jakiś kondensator. Uwielbiam takie wiązki kabli, w których użyto zaledwie dwóch kolorów. Widzę już, że muszę się tam zagłębić, bo ten syfiks się sam nie posprząta. Tam jest kupa rdzy po prostu. Zdaje się, że tutaj u góry była ta niskonapięciowa część programatora, czy właściwie część ze wskaźnikami. Nie będę się zagłębiał w funkcję tych modułów. W każdym razie ten tutaj zdaje się być wysoko napięciowy, no i sterować silnikiem i poważniejszymi rzeczami, takimi jak pompy czy grzałka. Natomiast tutaj całość daje się bardzo ładnie rozłożyć, dzięki czemu czyszczenie będzie szybkie i skuteczne. Rozkręciłem klapę i pomimo, że wygląda to niepokojąco, to naprawdę nie jest aż tak źle. Tutaj są jakieś druty, które miały chyba, nie wiem, blokować otwartą klapę w danej pozycji. One już całkowicie zardzewiały, ale bez tego również będzie działać. Przyjrzyjmy się temu. Mmm, mniam. <laughs> Dawno temu wyrzuciłem zasobnik na proszek i płyny do płukania, ponieważ był całkowicie zatkany, a jego konstrukcja po prostu uniemożliwiała jego wyczyszczenie, więc go po prostu wypierdzieliłem. Za to kurde bęben zdaje się być całkiem zdrowy i nie ma tutaj problemu. Zarówno proszek, jak i płyn do płukania, robiąc pranie, sypiemy po prostu na bęben i jak do tej pory na ubraniach nie zostawały żadne ślady z proszku, no i również ubrania pachniały potem płynem do płukania. Chyba wreszcie dobrałem się do tej mysiej nory. No mysia nora to to nie jest, ale zdecydowanie tak wygląda, jakby to jakieś myszy mieszkały i schrupały pół pralki. Myślę, że próba doprowadzenia tego do idealnego porządku to głupiego robota. To jest element wtryskujący wodę do pojemnika na proszek i płyn do płukania, a to już wysprzątane gniazdo myszy. Jak mówiłem, nie ma idealnie, no ale jest lepiej niż było. Skoro już tutaj jesteśmy, to warto będzie wymienić wreszcie ten przewód na coś porządnego i jest to praca, która czekała na wykonanie całe pięć lat. No i okazuje się, że z jakiegoś niewiadomego powodu miałem w swoich zapasach oryginalny kabel do pralki, to znaczy może niekoniecznie do tej, ale po prostu do pralki. Porządny, gruby. Próbowałem tutaj zastosować kabel taki od komputera, ucinając wtyczkę, ale te druciki były tak cieniutkie, że po prostu masakra. A tutaj wystarczy, że teraz przełożę tylko te zabezpieczenia i wepnę kabel. Zamontowałem nową żarówkę. Teraz przynajmniej mamy tutaj trochę światła. Tutaj jest taki dzyndzel od tego kabla, który byłoby bardzo trudno zacisnąć bez takiego skręcanego klucza. A to natomiast jest jakiś czujnik, bo leci do niego tylko jeden wężyk. Możecie dać znać, jeśli wiecie, co to za cholerstwo. Przykręcając kondensator, odwróciłem śrubę na drugą stronę, bo tak mi było wygodniej. Nie miałem dojścia po prostu, żeby tam dać łeb z tamtej strony. No i dobra, teraz można by zrobić taką przebitkę przed i po.
Mycie tych plastików tam na dole to właściwie tylko po to, żeby sprawdzić, czy pod warstwą brudu nie kryją się jakieś uszkodzenia, ale tak naprawdę najbardziej skupiam się na wyczyszczeniu tego tutaj. Chcę jak najlepiej wyczyścić bęben i to, co widzę, no i przede wszystkim ten gwint. Wydaje mi się, że to jest ważne, żeby on był czysty, zanim zamontuję tutaj nową część. Wywaliłem pralkę na prawą stronę i widzę tutaj jeszcze więcej syfu. Przede wszystkim naprawdę z tego bębna musiało tutaj nieźle lecieć w tę stronę, bo śruba trzymająca silnik jest cała zardzewiała. Grzałka też tutaj korozja postępująca mocno. Tą korozję to już widzieliście, ją się zamaluje zaraz. Tutaj brudno, no kurde, tutaj w tym miejscu trochę się <laughs> rozpadła ta obudowa i się zastanawiam, czy nie usztywnić tego czymś. Tutaj znajduje się czujnik prawdopodobnie obrotów. No i teraz tak, koło przechodzi tutaj przez szczelinę, z tej strony ma jakiś taki element, który być może, że tak to nazwę, interferuje z tym czujnikiem. No i widać, że koło pasowe tarło ten czujnik, ale ponieważ pralka pracowała do ostatniej chwili, wnoszę, że czujnik się przez to nie uszkodził. Znalazłem taki dzyndzel, pewnie czujnik temperatury, no bo jakie inne urządzenie byłoby wetknięte w grzałkę? Grzałka będzie do wymiany w następnej kolejności. Siedzi na niej gruba warstwa kamienia. Co ciekawe, ta uszczelka jeszcze wygląda całkiem dobrze, nie powiem. No i jak już tu jestem, to czemu miałbym nie wyjąć pompy? Ułatwi to wyczyszczenie tego filtra, w którym też na pewno tam ładnie gnoju jest i całego tego plastiku tutaj. Przez chwilę nawet myślałem, czy by nie zdjąć tego plastikowego dołu całkowicie, ale <laughs> to jest tak zardzewiałe, że jak to ruszę, to już potem nie skręcę, nie? A już na pewno nie na te same śruby. No siemaneczko, witam dwa dni później. Zrezygnowałem jednak z malowania tutaj czegokolwiek, bo na zewnątrz jest minus dziewięć stopni. Nie chciałbym siedzieć w tych oparach farby, nie mogąc wywietrzyć mieszkania, więc to malowanie to przeniosę na wiosnę. Pozbyłem się już jednego z kopyt, żeby nie rysował podłogi. Ten wyszedł w miarę łatwo, natomiast ten nie chce wyjść w ogóle. Zrobimy go na ciepło. Czyli postaram się go rozgrzać opalarką, a potem wyciągnąć stąd kombinerkami. Mam nadzieję, że nie przyjaram za dużo plastiku w ten sposób. Muszę przyznać, że to strasznie śmierdzi. Próbuję to grzać w ten sposób, czyli wiecie, ten metalowy dzyndzel, a niekoniecznie cały plastik dookoła, żeby nie odkształcić tej pralki. <laughs> Dobra, nie ma lipy, ja tutaj wróżyłem, że... Ja tutaj wróżyłem jakieś negatywne rzeczy, a poszło całkiem gładko. Teraz tutaj powinno być zabawnie, bo tutaj jest otwór tego całego filtra. <laughs> On ma bardzo zabawny kształt. Jak można się domyślać po jego stanie, raczej nieczęsto go czyszczę. Filtr w miarę, tutaj też wszystko jak się dało tak wyczyściłem. To teraz jeszcze od strony pompy to wszystko wyszoruję.
Pompa na miejscu, jako tako, kable na miejscu i pospinane. To zajmijmy się teraz tą najciekawszą częścią. Tutaj trochę lutownicą naprawiłem ten plastik i potem go wyszorowałem papierem ściernym. Powinno być wystarczająco dobrze. Te elementy bębna szorowałem starannie, ale mimo wszystko zostało tutaj sporo rdzy, więc spróbuję to ogarnąć tym tu świrusem z metalową szczotką, której mi już niewiele zostało na nim, ale może da radę. Aha, no i chciałbym nie zahaczać też o gwint. Ty, no działa to bardzo dobrze, ale muszę odłożyć aparat. Co mogłem, to zrobiłem, zdecydowanie nie chcę przesadzić. Zastanawiam się teraz, którą mańką mam założyć o-ring na ośkę, bo z tego obrazka gówno wynika. Jak już dali instrukcję, to mogli to narysować, zamiast robić gówniane czarno-białe zdjęcie. W ogóle patrzę se na kanale Ręce, które leczą, jak to zamontować, bo chłop tutaj to bardzo ładnie posmarował i chce zrobić podobnie, bo widziałem jeszcze kilka innych filmów na ten temat i zobaczcie na przykład tutaj, co chłop <laughs> zrobił. Opierdolił to wszystko tym smarem, zupełnie jakby chciał usiąść na tej ośce. Pozdrawiam generalnie, nie chcę się wyżywać na nikim, ale chodzi o to, że wydaje mi się, że to nie powinno tak być. Dobra, zrobiłem tak, jak było mówione. Większość smaru na wierzchu, to co zostało powpychane do środka i teraz ten o-ring tu przyjdzie i on się będzie obracał na tym smarze. Nasmarowałem tutaj oś, ta to wejdzie w tę stronę. Założyłem też o-ring i na razie nie będę dokręcał tego na gotowo, ale wkręcę tak pi razy oko. Okej, widzę, że to będzie ciasno bardzo wchodzić. Więc tak jak było mówione, warto było nasmarować tą oś, żeby to łożysko się też tam łatwiej wpychało. Idzie leciutko póki co i będziemy to dokręcać w taki sposób, żeby cały ten plastik schował się w tym pierścieniu. Mam tutaj teraz bardzo dobry dostęp, więc zastanawiam się, czy nie założyć od razu amortyzatorów, ale obawiam się, że jak będę podnosił tą pralkę, to bęben będzie ciągnął do dołu i mi się urwą zaczepy tego amortyzatora. W ogóle rzecz pracuje no, zupełnie inaczej niż ten poprzedni, chociaż myślałem, że będzie tutaj więcej części mechanicznych, a to właściwie opiera się na kompresowaniu powietrza, nie? I teraz cały ten bęben przez łożysko z tamtej strony został dopchnięty do tej tutaj ścianki, dlatego się w ogóle nie obraca, ale po skręceniu całości powinno się wyrównać i powinien zacząć chodzić, że tak powiem. Jest czysto, to dajemy o-ring. Tej wazeliny dali tutaj konkretnie. Nasmaruję tutaj tą część. Też mi się w sumie ta lufa tak nasmarowała, jakbym chciał na niej usiąść. Ahaha. Dobra, uszczelka i smarowanko tutaj. Dali tej wazeliny, kurde, tylko jedną tubkę zużyłem. Powinienem zużyć dwie, jak myślicie. I nawpychać też tam do środka. Trudniejsza część. Zmusić to do wejścia. Może warto, żebym mu jebnął? Sprawdzałem w ofercie Allegro po numerach. Kupiłem komplet, który się zgadzał z fabrycznymi numerami. Te części mają swoje numery. Spisałem ten numer, wyszukałem na Allegro i kupiłem to to łożysko. Wszystko się zgadzało do momentu, jak próbuję je tutaj zamontować. To jest od strony biernej. No i łożysko okazuje się być za ciasne. Kurde, w pralkach zaskakująco dużo rzeczy można załatwić młotkiem.
Dzisiaj przyszły części. Jest dwudziesta trzecia, ale ja jestem po prostu zbyt ciekawy, żeby tego nie spróbować wkręcić dzisiaj, nie? Jeszcze. Nie wiem, czy mi się to krzywo nie wkręca przez przypadek, ale widzę, że oś już weszła w łożysko. Okej, musiałem poza kadrem doprzeć to do ściany i tak równo wkręcić, ale generalnie wkręca się, działa. Witam kilka dni później. Dzisiaj przyszło nowe łożysko, tym razem strony czynnej. Widać, że wygląda ono inaczej niż to poprzednie zielone, które tutaj wkręcałem, jednak zielone też się tutaj nie sprawdziło. Było prawie dobre, ale za mocno wpychało bęben. To na razie niesmarowane, tak na próbę wkręcę, żeby sprawdzić, jak to będzie działać, czy dobrze. Nie wiem, w którą się w prawo, czy w lewo wkręcało. Jeśli będzie mi to ładnie działać, to posmaruję to i wkręcę na gotowo. O Jezu, zapomniałem, że w bębnie mam graty. <laughs> Zacząłem obracać bębnem i się wszystko zaczęło tłuc w środku. Wygląda na to, że to wreszcie będzie to. Łożysko wkręcone niemal do końca i, i bęben się obraca luźno. I można go bez problemu również otworzyć, więc jest prawidłowo. To wykręcam, smaruję i wkręcam na gotowo. No i dobra, konkretne smarowańsko i wkręcańsko. Pięć razy pierdolnąłem o tę pralkę. O ten obsrany tutaj narożnik, faktycznie obsrany, to wygląda, jakby było obsrane, spróbuję to wyczyścić. W każdym razie o ten tu narożnik mi chodzi. Ten element, będący najprawdopodobniej uziemieniem bębna, wyczyściłem od tej strony, gdzie się będzie z bębnem stykać i zrobię to tak, jak powinno być, bo wcześniej tutaj przytopiono plastik, żeby się to trzymało, ale jest miejsce na śrubę, więc wkręcę śrubę. Nakładanie koła pasowego mi się nie nagrało, ale to w sumie nie jest aż takie ważne. Ważne, że ładnie się tutaj wszystko obraca. Teraz dokręcę tylko tą śrubę. Solidnie, ale tak, żeby nie zerwać gwintu. Czas teraz założyć pasek. Widać, że on tutaj trzymał się na tych trzech ostatnich zębach. Elegancko tego. Sprawdźmy, czy jebnie po raz pierwszy. Nie jebło. I sprawdźmy, czy jebnie po raz drugi. Weźmy wypuszczanie wody na przykład. Ok, kontroler się włączył.
No i od strony biernej też śruba z podkładką się należy. <laughs> A to chyba tu była ta śruba z tą podkładką, nie jestem tego na sto procent pewien, ale w sumie wkręca się to, to niech będzie. Jak widać piasty proste, wszystko dało się ładnie wkręcić. Test, dupa, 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 dupa. Mówię z bębna pralki, hello! Myślę, że znacznie lepiej to wygląda teraz. Poza ujebaną podłogą, ale tym się nie przejmujcie, posprzątam później. Trochę bałaganu zostało, ale to już są naprawdę takie resztki. No siemaneczko, witam kolejnego dnia, znowu z łazienki, gdzie stoi już również pralka. Gdyby moje wcześniejsze wypowiedzi nie były czytelne, to wymienić musiałem oba łożyska. Te zielone nie sprawdziły się wcale, były od innej pralki. Opis na Allegro po prostu wprowadzał w błąd. Pralka jest już podłączona do kanalizacji oraz do wody. No i teraz pierwsze testowe uruchomienie pralki będzie z otwartą obudową, bo chcę poobserwować, czy z grzałki nie cieknie woda na przykład, no i czy to wszystko poprawnie pracuje. Szybkie trzydziestominutowe pranie w temperaturze trzydziestu stopni, wirowanie siedemset obrotów. Włączam, niech działa. Myślę, że w najbliższej przyszłości można by wymienić wspomniane szczotki na silniku i go trochę nasmarować. Strasznie długo nalewała się woda, aż miałem wrażenie, że czujnik poziomu wody jest uszkodzony, ale w końcu się zatrzymało. No i sobie chlupie praleczka. Kiedy pralka się zatrzymuje, słychać szum wody na grzałce, jak w czajniku, czyli wiemy, że grzałka działa. Tu przy grzałce wszystko wydaje się być suche. I po kolejnych kilku minutach pralka dalej zdaje się działać bezproblemowo. No siemaneczko, witam dwa tygodnie później. Wygląda na to, że pralka już wiruje. Jak to się rozpierdoli, to ja chcę to zobaczyć. Następuje nalanie płynu do płukania do bębna na bęben maszyny piorącej. Jak się bawisz, myszko?
Bardzo dobrze, lubię nastawiać pralkę.
Pomyślałem, że można by położyć tutaj gąbkę w ramach uszczelki, no ale niestety nie idzie to. Czyń honory, myszko, co ustawiłaś?
Pranko na trzydzieści minut, w trzydziestu stopniach i wirowanie siedemset.
A da się czterdzieści ustawić?
Nie da się na trzydziestominutowym.
O, słabo.
To jak włączysz ten, delikatne, i wtedy masz godzinę i pięć minut prania, to wtedy masz możliwość czterdzieści stopni.
No i co? Ogólnie dostępne podczas trzydziestominutowego prania wirowanie siedemset obrotów na minutę. Zwykle jest dla nas za mało, więc przestawiamy zwykle na wirowanie jeszcze. No i niech się wywiruje z pełną prędkością.
Koło w mojej pralce kręci się cały dzień.
Ona nadal ma takie jebnięcie, nie? O, ale zobacz, jak tą klapę tutaj przytrzymam, to hałas jest zdecydowanie mniejszy. Więc trzeba będzie coś zrobić, tak jakąś uszczelkę do drzwi dać, czy coś takiego.
Nie no, jest hałas dalej. <laughs> No ale kij w to, przynajmniej działa. O, teraz się rozpędza do prędkości nadświetlnych. Zawsze można dać dziewięćset obrotów na minutę, niekoniecznie trzeba tysiąc dwieście, co powinno ograniczyć hałas. No i trzeba dać tę uszczelkę tutaj. No dobrze, więc komisyjne sprawdzanko. Proszę tutaj otworzyć komorę maszyny piorącej. Tak, proszę też otworzyć bęben maszyny <laughs> piorącej. I wyciągnąć tutaj jakąś szmatkę, ocenić zapach organoleptycznie, smak, zapach.
Fajne. Przyjemne. Wyprane.
No i suchość.
Nie cieknie. Jest git.
To byłoby na tyle z naprawy tej pralki. Dziękuję za oglądanie. Mówił dla Was Saper. Pozdrawiam, cześć. Widzowie proponują, żeby kupić zamienne nóżki do tej pralki, co jest warte przemyślenia, może tak zrobię.